Ok, witamy serdecznie. Unboxing nowego splotera Horseless Carriage. Wielka cegła. Pierwszy druk. Będą kolejne, bo oczywiście coś tam nie wyszło. Dla porównania z pudełko z Food Chainem robi troszkę różnicę. Bardziej obstawiałbym, że jest to rozmiar uczty Odyna. Tył oczywiście jak zwykle ciekawy. Możemy sobie poczytać o grze, no ale jest to taki rozpoznawczy żart Splotera we wszystkich jego grach, także i tutaj zachowali tradycję. Ok, zobaczmy, co tam napchali. Mamy drewno, na szczęście jeszcze drewno, nie plastik. Kolory graczy wyprodukowanych aut, z tego co kojarzę, to jest zapotrzebowanie, które kładziemy na mapie. Znaczniki graczy na tory technologiczne. Różne rodzaje samochodów, to ich chyba sportowe będą auta. <clears throat> Tamte były standardowe i ciężarówki. O, w tym samym kolorze, co zwykłe. Ładna ciężarówka, jak z wyścigu do Renu. A nie, tutaj chyba złoto musi oznaczać sport. Więc nie, no to są pick-upy złote. Każdy gracz ma znaczniki w kształcie swojego logotypu marki. Jest mój ulubiony fioletowy kolor. Zielony, żółty. Gra jest do 5 osób, od 3 do 5, a z tego co pojawiają się pierwsze głosy, no to bardziej 4-5 nawet. Do zaznaczania na torach znacznik, karty graczy generujące chyba podaż na dany surowiec, na dany rodzaj samochodu.
Małe chyba w standardzie American Mini, jakby ktoś chciał za wszelką cenę zakoszulkować wszystko, to może i tu. Dalsze znaczniki. No i ciekawostka w tej grze, czyli zaznaczane zakresy sprzedaży. Z tego co widziałem, im mamy więcej dealerów w naszej fabryce, tym ramka nasza większa jest, ale zasady znam na razie tylko tak powierzchownie, więc być może gadam głupoty. Wygląda to ciekawie. Zobaczymy, jak wychodzi w praniu, bo obsługa takich rameczek może niekoniecznie być łatwa i przyjemna, ale mamy do czynienia z grą Splotter Games. Obsługa ich gier nie zawsze była łatwa i przyjemna. Instrukcja, która jest tutaj tak potrzebna jak papierowe pieniądze w grach serii 18xx, bo niestety zawiera jakieś tam błędy, braki, a w dodatku została wraz z premierą gry wypuszczona na BGG wersja instrukcji dopracowanej od razu z przykładami. Chociaż też widzę coś jest, ale sam próbowałem przez tą instrukcję przebrnąć i odpuściłem. Co nie zmienia faktu, że zrobiona ładnie. Wersja angielska, tamta była niemiecka, tak? Bo tak, bo oni zawsze wydawali w dwóch językach właśnie. Także najlepiej odłożyć do pudełka i skorzystać albo z wideoinstrukcji na Heavy Cardboard, czy Game in Nutshell, czy tej właśnie opublikowanej na BGG. O, mamy planszę. Wersję z przykładami. Ładna, gruba tektura, ładnie wykończona. A z tyłu Logo gry. No i tutaj mamy naszego Office'a do zarządzania naszą firmą. Tory kolejności podzielone na właśnie tor sprzedaży, znaczy tor jest jeden, ale na prawą część, która będzie determinowała kolejność sprzedaży i tą, która będzie odpowiadała za rozwój technologiczny na mapie, znaczy w naszej fabryce. Minimalna specyfikacja tutaj, z tego co widziałem, to właśnie każdy ponownie powracający tor do gry, one będą tutaj nam krążyły z mapy i poza mapę, będzie nam zwiększał tak jakby koszt wymagania naszych klientów właśnie do sprzedania samochodów. No i tutaj troszkę tak jak z osiemnastek, kondycja firmy i nasza przepustowość, możliwość sprzedaży chyba z tego co kojarzę. Out. No zobaczymy. Jest to na pewno kolejny inny splotter. Każda ich gra to wielkie wydarzenie w świecie geeków. U nas też była oczekiwana. W zasadzie nasza przygoda trwa z nimi od gry Roads and Boats. Oczywiście nie od pierwszego wydania, które było w 99, ale tą grą jakoś na początku się zainteresowałem. Później Antiquity, Food Chain. W międzyczasie jeszcze tam Great Zimbabwe, Indonezja, Bus. No i teraz do tej wielkiej szóstki być może dołączy siódmy syn. Czy będzie to marnotrawny chłopiec, czy jednak kolejny złoty strzał? Zobaczymy, pożyjemy. No tutaj jest to oczywiście ta afera ze strzałkami. Jest zbyt dużo zielonych strzałek, zamiast tego powinny być żółte i niebieskie. Tutaj pakiet przysłany przez wydawnictwo Splotter Spellen do upgrade'u. Oczywiście żartuję, oni nie bawią się w takie rzeczy, nie dosyłają żadnych poprawek. Trzeba sobie samemu wydrukować i nakleić, ale jest to jakaś przygoda, że tak powiem, gra wstępna z grą. Oczywiście narzekania na to, że gra wygląda jak prototyp, ale ja tutaj lubię ten styl. Troszkę przypomina też właśnie Food Chaina, jeśli chodzi o karty.
No i w zasadzie, tak jak patrząc na mechanikę, mam wrażenie, że właśnie jest to bliżej <clears throat> do Food Chaina niż mimo wszystko innych ich poprzednich gier. Co prawda jest ten motyw właśnie fabryki, to jest nasza podłoga fabryki, którą rozwijamy, rozbudowujemy trochę jak w Antiquity miasta, ale jednak na Antiquity był nacisk przede wszystkim na to, co się dzieje na mapie, aczkolwiek tam ten Tetris w mieście też był ciekawy. Tutaj mamy po prostu taką korpo pracę, planowanie, o, dokładnie, generowanie zysków, dopasowanie się do sytuacji na rynku, korzystanie z technologii, która już jest, albo wymyślanie nowej. No, widzicie, wyciągam i wyciągam. I całkiem tego sporo jest. O, dobrze, że wypadło, znaczy, że zostało. Sztanca dobrze popracowała i ładnie powycinała użytki. Nie będzie żadnej zadry w sercu i w portfelu, jak się coś nadruszy przy wyrywaniu. No i to jest nasza podłoga startowa fabryki. Dużo jest takich właśnie elementów, które mam wrażenie, że przynajmniej teraz, jeszcze przed pierwszą rozgrywką, są, bo są. Na zasadzie no, nie mają odzwierciedlenia w fabule, a bardziej po prostu są jakimiś tam mechanicznymi wymogami. Tak jak tutaj no, ta część podłogi naszej fabryki jest niedostępna. No i zastanawiam się, no, widocznie takim wyszło w matematycznych obliczeniach, że musi być, ale no, tematycznie no mamy kawałek podłogi w fabryce niedostępnej i tutaj nie możemy nic zabudować. No, może to jest szatnia, przebieralnia dla pracowników i nic tam nie może stać. Ładne są te graficzki. Nie jest Jon O'Toole, ale to jest nasz polski Jan Lipiński, który zresztą też przygotowuje dla Was Johna Company, bo współpracuje z Colem Wehrlem. Więc proszę tutaj nie psioczyć, że prototyp, że inni mają ładniej, bo Polacy nie gęsi też swojego artystę mają.
Fajne, grube, no dzisiaj to już jest standardem. Więc jeśli chodzi o jakość wykonania, ktoś tam się może do estetyki oczywiście przyczepić, ale do jakości wykonania no, absolutnie nie. No, ceny splotterów zawsze były jakie były. Ona jest w okolicach 350-400 zł plus ponad 1000 zł nowy stół, więc na taką grę wydacie około 1500 zł, bo stół jest potrzebny bardzo duży, żeby to się wszystko pomieściło. Chociaż w przypadku Food Chaina udało się zminimalizować tą przestrzeń. Fani bardzo szybko odkryli, że karty kamieni milowych są zupełnie zbędne i można je zastąpić po prostu planszetką, na której zaznaczamy po prostu kamienie milowe, które zeszły już albo które nam się udało skubnąć. Czy tutaj uda się coś takiego? No zobaczymy. Zobaczymy, ile to też miejsca tak rzeczywiście zajmuje, czy na moim stoliku się już to pomieści. I to są te na mapę zwiększone koszty, znaczy wymogi klientów, kiedy już musimy mieć powiedzmy dwie kostki danego rodzaju, czy trzy, żeby w ogóle sprzedać samochód. I to jest znacznik, który nam pokazuje, który tor, track technologiczny wyleci z osi. Mamy oś pionową i poziomą i do niej są przypisane dwa tory w każdej rundzie. A w sumie tych torów jest chyba z 5, które będą rotowały nam podczas gry. Znacznik upływającego czasu. To, co zawsze też w splotterach mi się podobało, to kontrola graczy nad długością gry. Tutaj jest zdefiniowane 7 rund, ale gracze też mają wpływ na ilość tych rund. Mogą wcześniej skończyć, w zależności od tego, jak tam znaczniki czasu będą się pojawiały, więc nie jest to tak na sztywno 7 rund. Trochę tak jak w Roads and Boats, gdzie też w zależności od ilości graczy mamy określoną liczbę rund, ale gracze mogą <clears throat> tymczasem sterować, przyspieszając grę, więc no zawsze w tych grach widzimy jakieś naleciałości innych tytułów, ale no nie jest to jednak kopia. Każdy tytuł ma swój styl i wymaga zupełnie indywidualnego podejścia do rozgrywki, do pomysłu na grę.
Na pewno będziemy ogrywać, nawet jeśli pierwsze wrażenia będą dosyć chłodne w materiale na gorąco, to będziemy tutaj no ją sporo starali się ograć, bo jednak tego typu gry wymagają, żeby je naprawdę dobrze poznać wielu partii i zacząć się bawić możliwościami, jakie oferuje. No to tych 10 partii pewnie minimum będzie wymagało, żeby zacząć się swobodnie czuć. Aczkolwiek zasady tutaj nie są jakieś skomplikowane. No, ta instrukcja tak właśnie przedstawiała tą grę bardzo zawiłą, ale jak już obejrzało się filmik, to okazuje się, że nie jest to tak ciężkie. Są planszetki graczy, gdzie jest opisana runda, przebieg rundy. No to akurat niemiecka, więc niektórym z Was to dużo nie da, ale jest oczywiście wersja angielska. No, planszetka jest już zwykłą kredową kartką. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak. 5 torów technologii. Ok. Tak by wyglądał unboxing. Trochę tego jest. Będzie trzeba to wszystko powypychać, popakować do woreczków. I mam nadzieję, że już niedługo uda się odpalić pierwszą rozgrywkę. Dzięki serdecznie za obejrzenie i no, jeśli chodzi o ten błąd ze strzałkami, no to jest to o tyle dobrze, że Splotter od razu zapowiedział <clears throat> kolejny dodruk. Podobnie jak w Food Chainie w pierwszej edycji też był błąd, już nie pamiętam, na karcie pomocy, gdzieś był jakiś taki też aż nie tak znaczny błąd i szybko zrobili dodruk, więc jeśli spóźniliście się na ten dodruk albo czekacie na ten poprawiony, to myślę, że spokojnie w tym roku się pojawi kolejna fala z Horseless Carriage, a być może za rok na Portalkonie, kto wie, portal ogłosi polską edycję. Oczywiście, jeśli jesteś takim chorym fanem jak my Splotterów, no to na pewno się już nie zastanawiałeś, tylko już masz ją w domu i ogrywasz. To tyle na dziś. Dziękujemy serdecznie i zapraszamy do naszych wrażeń z rozrywki. Hej.